Cześć, witam Was. Dzisiaj szybko informacyjnie, nie będą to życzenia świąteczne, chociaż klimat tutaj sprzyja, a sprzyja przede wszystkim oszustom, którzy chcą Was nabrać, naciągnąć albo też przechwycić Wasze konta, zhakować i tak dalej. Niebezpieczne, wysyłając tym samym informacje na Wasz telefon. Ja otrzymałem właśnie taką informację: Twoja paczka została wstrzymana z powodu braku numeru ulicy na paczce. Proszę zaktualizować informację o dostawie. Zobaczcie sobie, tak wygląda ten SMS, który otrzymałem. Jest u góry numer telefonu. Oczywiście numer telefonu może tutaj być różny. Ta informacja może też być nieco inna, na przykład opłaćcie 1 grosz ze względu na niedopłatę na waszej paczce, bo inaczej nie dotrze do was. Chodzi o to, że w święta jest wzmożona ilość wysyłanych paczek. Każdy ktoś tam oczekuje na jakąś paczuszkę, bo sobie coś zamówiliście i tak dalej. I tym samym duże prawdopodobieństwo jest, że to chodzi o was, nie? Chodzi o waszą paczkę. Klikacie sobie taki link, automatycznie oszuści mają dostęp do waszego telefonu praktycznie w pełnym zakresie jego możliwości dotyczących śledzenia waszego postępowania na waszym telefonie, klikania w różne linki, odnośniki do na przykład banku, wpisywania swoich danych, haseł i tym samym sczytują nawet klawiaturę, więc nie będzie problemu im, aby wejść na wasze konto, przejąć wasze konta w różnych social mediach. Jak wiecie, jakiś czas temu moje konto zostało też zhakowane, dlatego przestrzegam, abyście uważali w tym czasie świątecznym na takie osoby, które w tym czasie próbują was oszukać. Dajcie znać, czy mieliście podobne sytuacje, czy też słyszeliście, że ktoś gdzieś tam kliknął i niestety jego telefon został tym samym zhakowany, przejęty przez oszustów. W komentarzu dajcie znać może, jak to wyglądało u was. Oczywiście podzielcie się tym materiałem z innymi, aby też ich przestrzec przed taką sytuacją. No i oczywiście do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!